I tutaj ta stacja początkowo nie miała tak wielkiego znaczenia, dopiero to znaczenie wzrosło w okresie drugiej wojny światowej, w momencie budowy zakładów zbrojeniowych D A G Fabrik Bromberg. Tutaj dobudowano w tym czasie drugi tor. W ogóle pierwsza, pierwszy tor powstał w roku trzydziestym, natomiast w trakcie drugiej wojny światowej linia została rozbudowana o szereg bocznic. Teren był korzystny ze względu na bliskość wody, bliskość większego miasta, który gwarantował no jakby zasoby ludzkie dla tej fabryki. I stacja była rozbudowywana do, do rozmiarów takich, aby te zakłady zbrojeniowe można było obsługiwać.
Nic nie jedzie, nie?
E, Prośba, potrzebuję numer telefonu na wykonawczą, bo jest.
I zaraz to się zmieni.
O, i wolny.
A, i wolny, bo biały.
Tor jest wolny, nie dał mi zgodę i ja wtedy muszę ułożyć sobie drogę.
Takiego i przez radyjko mi poda.
O, rozjazdy są niebieskie.
To kobiety też robią, no jak to.
Jak się zaczęło.